To szczęśliwy dzień, dziękuję Bogu za pogodę. To szczęśliwy dzień i dla Pana przeżywam go. To szczęśliwy dzień i wszystko będzie dobrze. Żyjąc każdym dniu słowem, które daje Pan. To szczęśliwy dzień, dziękuję Bogu za pogodę. To szczęśliwy dzień i dla Pana przeżywam go. To szczęśliwy dzień i wszystko będzie dobrze.
Panie Jezu, dziękujemy Ci, że jesteś teraz pośród nas.
Żyjąc każdym dniu
Cudowny Jezu, dziękujemy Ci, że Ty jesteś wszędzie, gdziekolwiek pójdziemy i że możemy, Panie, każdego dnia czerpać ze zdrojów zbawienia. Panie, wielbimy Cię na tym miejscu. Wszelka chwała, cudowny Jezu, jest tylko dla Ciebie. Ty jesteś, Panie, Królem Królów i Panem Panów. Panie, Ty jesteś Barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Dziękujemy Ci, że poszedłeś na krzyż Golgoty 2000 lat temu, umarłeś na krzyżu za nas i dziękujemy Ci, że zmartwychwstałeś i teraz jesteś z nami w osobie Ducha Świętego. Panie Jezu, życie z Tobą jest najwspanialsze, ma niebiański wymiar i jest perłą o niezmierzonej wartości. Uwielbiamy Cię, Jezu, na tym miejscu. Wywyższamy Twoje święte imię. Ogłaszamy, że jesteś naszym Panem i że wszelka chwała należy się tylko Tobie. Panie, dziękujemy Ci za realność życia osoby zmartwychwstałej.
I oddaj Mu chwałę. Powstań i oddaj Mu chwałę. Któż jest jak nasz Pan, no kto? Nie ma innego. Któż jest jak nasz Pan, silny i potężny. Któż jest jak nasz Pan, on jest godzien. Powstań i oddaj Mu chwałę. Powstań i oddaj Mu chwałę. Chwalmy Go, chwalmy Go, chwalmy Go, chwalmy Go. Nasz Bóg jest godzien chwały. Od wschodu aż po zachód imię Pana chwalmy wciąż. Imię Pana Któż jest jak nasz Pan, no kto? Nie ma innego. Któż jest jak nasz Pan, silny i potężny. Któż jest jak nasz Pan? On jest godzien, powstań i oddaj mu chwałę. Powstań i oddaj mu chwałę.
Stoję tutaj, by oddać chwałę Jezusowi Chrystusowi. Z Jezusem Chrystusem mam nowe życie. Opowiem o tym, jak Go spotkałem. W Ewangelii Jana w rozdziale 15, w wersecie 16 jest napisane: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem. Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić ten świat, aby wyrwać tych, którzy zostali opętani przez diabła i nie ulegli zniszczeniu, lecz poszli drogą Jezusa. Jezus Chrystus przyszedł po to, aby jak pierwszy człowiek chodził w chwale Bożej w ogrodzie Eden, z którego za nieposłuszeństwo został usunięty wraz z Ewą i oddzielony od chwały Bożej. Jezus przyszedł po to, aby człowiek w tej chwale zaczął chodzić na nowo. Jezus oddał swoje życie, wziął wszystkie grzechy tego świata, wszystkich ludzi, tych, którzy byli, tych, którzy są i tych, którzy jeszcze się narodzą, aby stali się wolnymi. A wolność dostajesz wtedy, kiedy z całą mocą, z całą wiarą przychodzisz do Jezusa, poddajesz Mu się, zaczynasz pokutować, bo każdy człowiek zgrzeszył. Każdy człowiek. Nie ma na tym świecie człowieka i nie było. Był tylko jeden, jeden jedyny człowiek, Jezus, zrodzony z ducha, z mocy Ducha Bożego, zrodzony z Marii, który przyszedł na ten świat, oddał swoje życie, abyś ty mógł mieć życie w Nim na nowo, jako nowonarodzony. Jezus zmartwychwstał po to, żeby ci pokazać, że jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, które jest dzisiaj dostępne. Jeżeli wyznasz Jezusa Chrystusa swoim Panem, Duch Boży wstąpi w twoje serce, staniesz się świątynią Boga żywego, będziesz miał życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Jezus przyszedł po to, żeby naprawić to, co zrobił Adam z Ewą.
Przyszedł zniweczyć dzieła diabelskie, bo diabeł na tym świecie robi wszystko, aby człowieka oddalić od Boga, od Boga żywego, aby się nie spotkał, aby diabeł, aby nie miał tej chwały Bożej, której chodzi, bo diabeł jest zazdrosny. Zazdrosny jest o to, że on został usunięty, a człowieka tak ukochał Bóg, że swojego Syna, tego, który stworzył z Ducha Bożego, z tego, który się narodził, oddał życie. Tak ukochał nas, abyśmy my mieli życie wieczne i byśmy w Jego chwale mogli chodzić. 3 lata temu, gdy swoje życie doprowadziłem do ruiny, gdy przez 48 lat, żyjąc na tym świecie, służyłem diabłu, bo robiłem wszystko, żyłem tym światem. Uważałem, że wiem o Bogu wszystko. Jest Kościół, On tam jest, zostałem ochrzczony, ale nic mi nie wychodziło. Nigdy nie mogłem być wierzący, ja tylko wiedziałem. Było mi wstyd, bo wiedziałem, że grzeszę. Wiedziałem o grzechu, wiedziałem, że robię źle. Ale robiłem to. Nigdy nie mogłem się powstrzymać od tego, żeby grzeszyć. Pociągało mnie alkohol, pociągały mnie kobiety, pociągało mnie kłamstwo, pociągało mnie oszustwo, pociągało mnie zdobywania mamony. Chciałem mieć domy, pieniądze, chciałem rządzić tym światem. Byłem silny, młody, zdrowy, grałem w piłkę ręczną, studiowałem chemię. Uważałem, że cały świat zdobyłem ja i dam radę, bo jestem mocarzem. Z siebie zrobiłem Boga i uważałem, nie muszę chodzić do kościoła, nie muszę mu Bogu oddawać chwałę, bo chwałę ja sobie sam sobie ją zrobię. Doprowadziłem do ruiny. Alkohol zaczął rządzić w moim życiu. Uzależniłem się, stałem się alkoholikiem. Rodzina ze mną nie mogła wytrzymać, wzięliśmy rozwód. Ale ja nadal uważałem, że nie mam problemu z alkoholem. Nie mam problemu, bo to ja rządzę i ja w każdej chwili mogę przestać. W każdej chwili dam sobie radę. Gdy jednak tej rady sobie nie dawałem, za każdym razem mnie potknięcie z pracy do pracy i nużyłem się w alkoholu. Alkohol wypływa mi nosem dosłownie. Tak się poniżyłem do tego stopnia, że zamieszkałem w śmietniku, pijąc denaturat. Zamieszkałem w śmietniku, gdzie oblazły mnie wszy. I wtedy nawet nie poprosiłem Boga o pomoc, bo uważałem, że już nie zasługuję nawet na życie. Także mówię, umrę sobie. Zejdę z tego świata i nie będę zawracał Bogu głowy o to, że chcę żyć.
Ale Jezus przyszedł, bo z tych śmietników przeniosłem się do kanałów ciepłowniczych. Przyszedł do tych kanałów i powiedział: twoja śmierć jest tylko kolejną śmiercią, śmiercią, która nic nie wniesie w te życie. Zobacz, ile jest okradzionych, okłamanych ludzi na tym świecie. Wyjdź z tych kanałów. Zacznij umierać dla mnie. Ja dla siebie już umieram. Dlaczego nie mam umierać za Jezusa? O co tu chodzi? W ciągu 3 dni na mojej drodze stanęli ludzie, którzy, tak jak ja dzisiaj tu, mówili o Jezusie. O tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. Jest obecny, jest realny, każdego dnia jest żywym Bogiem. Poszedłem na kościół uliczny w Warszawie, w której żyłem przez kilka lat. I tam się nużyłem w alkoholu. I tam w tych kanałach ciepłowniczych na Radzymińskiej, za Obi, umierałem. Tam poznałem bezdomnego, który poprosił przechodnia kawałek chleba, żeby mu kupił, bo był głodny. A ten przechodzień kupił mu chleb. Zostawił informację o kościele ulicznym w Warszawie. Poszedłem na kościół uliczny, o którym nie miałem zielonego pojęcia. I tam usłyszałem o żywym Bogu, którego zapragnąłem poznać. Wiedziałem, że jest Bóg w kościele, wisi na krzyżu. Ja uważałem się za wierzącego, ale nie praktykującego. Choć do dzisiaj nie wiem, co to znaczy w ogóle. Powiedziałem, chcę tego Boga poznać. I słysząc świadectwo brata, co Bóg zrobił w jego życiu, zapragnąłem, Boże, zrób to w moim życiu. W ciągu tygodnia znalazłem się na ośrodku Nowy Początek. I zaczął się nowy początek. Pierwszy raz w życiu wziąłem Pismo Święte do ręki i zacząłem go czytać. Pismo Święte, Ewangelię, Nowy Testament. Zacząłem czytać Stary Testament i Nowy Testament. I codziennie jeszcze chcę, jeszcze chcę. Zapragnąłem go poznać. Boże, okaż mi się. I po trzecim razie, kiedy przeczytałem ten sam fragment, ten sam fragment zaczął do mnie mówić. Bóg się stał realnością. Te słowo zaczęło we mnie pracować. Zacząłem poznawać i odkrywać prawdę, która jest zawarta w Ewangelii. Słowo zaczęło żyć. I od 3 lat, gdzie z chwilą mojej decyzji Bóg zabrał mi chęć picia, chęć palenia, chęć przeklinania, ale wzbudził we mnie chęć poznawania Jego przez słowo, przez świadectwo. I teraz dla mnie umieraniem jest to, że przyjeżdżam Po różnych miastach i bez wstydu wyznaje: Jezus Chrystus jest moim Panem, Jezus Chrystus jest moim życiem. Dla Jezusa Chrystusa oddaję się całkowicie pod Jego władzę i niech On rządzi w moim życiu, bo ja swoje życie już przegrałem. Ja byłem 48 lat umarły, a On jednego dnia mnie ożywił i żyje na nowo w Jezusie Chrystusie, który jest prawdą, drogą i jedynym życiem. Ten świat został oddany szatanowi, a szatan robi wszystko, aby kłamstwem, obłudą odwieść się od prawdziwego, żywego Boga. Także człowieku, opamiętaj się, zacznij pokutować, zacznij czytać Słowo Boże, które przyprowadzi cię do Jezusa Chrystusa. Amen.
Postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem. Nie wrócę już,
Nie, nie, nie wrócę już.
Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Nie wrócę już, nie wrócę już.
Nie, nie,
Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Ach, zabierz świat ten, a daj mi Zbawcę. Nie wrócę.
Halleluja! Pan Jezus nas uratował, żebyśmy mogli głosić dalej Słowo Boże. Chcę powiedzieć, kim my tutaj jesteśmy. Dla wszystkich, którzy nas słuchają, jesteśmy z różnych kościołów ewangelicznych. Ja jestem pastorem zboru w Kozienicach i chcę właśnie mówić o tym, co Pan Jezus Chrystus dla nas zrobił, co my możemy mieć, jeżeli uwierzymy w to, co mówi Biblia. Słowo Boże mówi w Ewangelii Świętego Jana, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Apostoł Jan, jeden z uczniów Pana Jezusa Chrystusa, napisał takie słowa, że Jezus Chrystus przyszedł do swojej własności, ale swoi Go nie przyjęli. Tym zaś, którzy przyjęli Jezusa Chrystusa, Bóg daje prawo, żeby stali się Jego dziećmi. Tym, którzy uwierzą w to, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Pan Jezus Chrystus umarł za każdego człowieka i zmartwychwstał w ciele trzeciego dnia, tak jak mówi Ewangelia o tym. My w to wierzymy, dlatego też to robimy, głosimy.
Czasami ludzie mogą myśleć albo mówić sobie, co oni tutaj robią, przecież ja też wierzę w Boga. Prawdopodobnie większość ludzi w naszym kraju mogłaby powiedzieć, że wierzy w Boga, ale sama wiara, tak jak tutaj przede mną brat głosił, wiara w to, że jest Bóg, w niczym nam nie pomoże, bo tak jak tutaj było przede mną wcześniej powiedziane, że diabeł i demony również wierzą, że Bóg jest, ale ta wiara w niczym im nie pomaga. Wierzą i drżą ze strachu. Ważne jest, żebyśmy wierząc w Boga zaufali Jemu, że On ma moc sprawić, że staniemy się Jego dziećmi.
Jeszcze zagrajcie tam coś i Mirek zakończy, pogłosi i zakończy.
Bo to, że ktoś został wychowany w jakimś kościele, wcale nie oznacza, że jest dzieckiem Bożym. Nikt z nas na tej ziemi nie jest w stanie przez swoje własne dobre uczynki zbawić się od swoich grzechów. Tylko Pan Jezus Chrystus, tak jak Słowo Boże mówi, On przyszedł po to, żeby umrzeć za nasze grzechy, zrobił to, został złożony do grobu, ale też zmartwychwstał w ciele trzeciego dnia. Obchodzimy co roku, tak jak niedawno żeśmy obchodzili w naszym kraju święta Wielkiej Nocy, ale czy ktoś, kto mnie tutaj dzisiaj słucha, kto słucha kogoś, kto mówi o tym publicznie po raz pierwszy, czy ktoś sobie zadał pytanie, czy ja rzeczywiście wierzę w to, że Jezus Chrystus żyje, że Jezus Chrystus zmartwychwstał? Jeżeli wierzymy, że Jezus kiedyś tam był i umarł, ale nie wierzymy w to, że Pan Jezus powstał z grobu trzeciego dnia, to nasza wiara w Boga w niczym nam nie pomoże. Apostoł Paweł w liście do Koryntian napisał takie słowa. Jeśli wierzymy w Boga tylko na tej ziemi, to nic nam to nie pomoże. To jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Jeżeli byśmy nie wierzyli w to, że mamy życie wieczne, to to, co robimy, na nic się nie zda. Ani nam samym w niczym nie pomoże, ani tym, którzy nas słuchają. Zachęcam każdego, kto mnie słucha, żeby uwierzył Panu Jezusowi Chrystusowi, żeby uwierzył w to, co mówi Ewangelia. To nie znaczy, że gdy uwierzymy w Boga, naraz zostaniemy pozbawieni wszelkich problemów. Jesteśmy takimi samymi ludźmi, jak każdy jeden człowiek, który żyje wokół nas. Ale wierzymy w to, że Pan Jezus Chrystus ma moc pomóc nam. Wierzymy w to i dlatego też o tym mówimy. Także każdego, kto słucha mnie dzisiaj, nas tutaj jeszcze, zachęcam do zwrócenia się do Boga w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, ponieważ Pan Jezus powiedział do ludzi, którzy Go słuchali, gdy był obecny tutaj na tej ziemi, powiedział takie słowa. Nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Ja jestem droga i prawda i życie. Tylko przez Jezusa Chrystusa mamy zbawienie, mamy życie wieczne.
Mirek,
Także zachęcam każdego jeszcze raz, żebyście zaufali Panu Jezusowi Chrystusowi, żebyście sami osobiście, każdy z nas indywidualnie musi się zwrócić do Pana Jezusa Chrystusa o pomoc. Podam taki przykład, który już dzisiaj mówiłem w pewnym miejscu, że tak jak gdy jesteśmy chorzy, w naszym ciele idziemy do lekarza, przedstawiamy naszą sprawę lekarzowi, tak jeżeli chcemy pomocy od Boga w naszych sprawach, każdy z nas indywidualnie powinien przyjść do Pana Jezusa, przedstawić Mu swoje sprawy, swoje problemy. I to wszystko, co mówię, jest za darmo. Od nikogo pieniędzy nie żądamy. To, co robimy, robimy z własnej nieprzymuszonej woli. Nikt nas do tego nie przymusza i ja też nikogo nie przymuszę do wiary w Boga, do wiary w Pana Jezusa Chrystusa. Nawet sam Bóg nie jest w stanie zmusić człowieka, żeby w Niego zaczął wierzyć. Pan Bóg dał nam wolną wolę i w tej wolnej woli my musimy się zwrócić do Niego w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Pan Bóg błogosławi to miasto.
Czcimy Jezusa, czcimy Go, oddajmy Mu chwałę. Czcimy Jezusa, czcimy Go, Jezusa. Czcimy Jezusa, czcimy Go, oddajmy Mu chwałę. Czcimy Jezusa, czcimy Go. Powstał z martwych, powstał z martwych i On żyje na wieki już. Powstał z martwych, powstał z martwych, więc razem się radujmy, świętując zmartwychwstania ten dzień. Czcimy Jezusa, czcimy Go, oddajmy Mu chwałę. Czcimy Jezusa, czcimy Go. Czcimy Jezusa, czcimy Go, oddajmy Mu chwałę. Czcimy Jezusa, czcimy Go. Powstał z martwych, powstał z martwych i On żyje na wieki już.
Upokorzył się, upokorzył przez mocno przebaczy grzechy, a tak do starości hulajnóża piekła nie Ma i pohulam sobie, a co tam, jestem młody i trzeba coś z życia skorzystać.
Powstał z martwych, powstał z
I wam powiem, kochani, że już w wieku 35 lat zobaczyłem, że coś się dzieje złego w moim życiu. Nie zapraszałem diabła, nie zapraszałem nałogów, nie zapraszałem depresji, nie zapraszałem pustki do swojego życia i ciemności, a to przyszło. I teraz wiem, że to przyszedł diabeł, który zaczął mnie dręczyć, męczyć, bo oddaliłem się od Boga. I kochani, chciałbym wam powiedzieć, że Bóg jest łaskawy i miłosierny, że przypowieść o synu marnotrawnym to nie jest jakaś tam gadanina, to nie jest jakaś sentymentalna opowiastka, ale ona objawia charakter wszechmogącego Boga. Syn marnotrawny wrócił do ojca i ojciec mu przebaczył i ojciec go przytulił do siebie, nałożył mu pierścień, odział go w szaty i wyprawił wielką, wspaniałą ucztę na powrót swojego syna. I ja wam powiem, że każdy człowiek wygląda jak syn marnotrawny, bo każdy jest grzeszny. Ja wam powiem, że każdy człowiek powinien ukorzyć się i wrócić do wszechmogącego Boga przez Jezusa Chrystusa, tak jak wrócił syn marnotrawny. Nieważne, ile grzechów zrobiliśmy, ale ja wam powiem, jeśli byś dzisiaj zrobił rachunek sumienia, to byłaby kupa tych grzechów, to by była niezła kupa tych grzechów i w twoim życiu, i w moim życiu. Ale chcę ci powiedzieć, że ta przypowieść o synu marnotrawnym mówi, że jeśli wrócimy do wszechmogącego Boga, jeśli wrócisz, przyjdziesz do Jezusa, to On ciebie nie odtrąci, to On zapisze twoje imię w Księdze Żywota, przebaczy ci grzechy, da ci pokój i da ci moc Ducha Świętego, by nie grzeszyć, by żyć nowym życiem. Da ci pokój, da ci radość, staniesz się zwycięzcą. I gdy przyjdą ciężkie chwile, bo one w życiu każdego człowieka gdzieś się pojawiają, to wszechmogący Bóg będzie stał przy tobie, bo będziesz miał tatusia w niebie, bo będziesz miał tatę, który troszczy się o ciebie, bo Boże Słowo mówi, tym, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Ja wam powiem, kochani, tak na koniec, o co chodzi. Każdy z nas wierzy w Boga. Zawsze wierzyłem w Boga. Nie było jednej minuty w moim życiu, w którym nie wierzyłbym Boga. Nie było jednej minuty, żebym w moim życiu, żebym przeklinał Boga, żebym coś źle mówił o Bogu. Ale wiecie co? Gdzieś tam w swoim sercu postanowiłem, że Bóg Bogiem, ale ja będę sobie żył po swojemu, bo nie jestem taki głupi i tak dalej. I za młody jestem, żeby Bóg wtrącał się do mojego życia. I to było pogaństwo, i to było życie w grzechu, i to było życie w niewierze. Ale przyszedł dzień w moim życiu, kiedy uklęknąłem przed Bogiem i oddałem swoje życie Jezusowi, zaprosiłem Jezusa do swojego życia. Przyszedł dzień, w którym ukorzyłem się przed Bogiem, zacząłem płakać nad swoimi grzechami, zacząłem wołać: Boże, zmiłuj się nade mną, co ja zrobiłem ze swojego życia. Przyszedł dzień, w którym zacząłem wołać: Boże, chciałbym wrócić tak jak syn marnotrawny i oddać Tobie swoją wolę, pozwolić, byś Ty mnie poprowadził. I kochani, Otworzył się 11 lat temu nowy okres w moim życiu. Dlatego jeździmy z miasta do miasta. Mówić o tym, że Jezus zmartwychwstał, że Jezus może zbawić, że nie wystarczy wiara nominalna, nie wystarczy, że wierzysz w Boga, nie wystarczy, że może nie jesteś grzesznikiem pierwszej ligi. To nie wystarczy. Jezus powinien zostać Panem twojego życia. Wchodzisz pod Jego autorytet, On zaczyna kierować twoim życiem i wtedy otrzymujesz Ducha Świętego i wtedy otrzymujesz moc z nieba do nowego życia, do życia, w którym nie ma grzechu, do życia, w którym nie ma bojaźni, do życia, w którym jest głęboki pokój. To tym, który daje takie życie, Jezus Chrystus. A decyzją, którą powinieneś podjąć, to właśnie ty. Tą decyzję, nikt za ciebie tej decyzji nie podejmie. Jeśli myślisz, że wierzysz w Boga, wiecie co? Biblia mówi, że demony wierzą i drżą. Demony wierzą i drżą przed wszechmogącym Bogiem, przed sądem, który czeka gdzieś w przyszłości nad nimi. Nie wystarczy sama wiara. Przyjdź do Jezusa Chrystusa, przyjdź jak małe dziecko, oddaj Mu swoje życie, zacznij czytać Boże Słowo, pozwól, by On do ciebie mówił, bądź posłuszny temu, co ci powie. Proś Jego, by ciebie prowadził, a On zacznie ciebie prowadzić. On zacznie przemieniać twoje życie. On da ci moc, da ci siłę, zmienić to, co o własnych rzeczach, o własnych siłach nie potrafisz zmienić. Taki jest Bóg. Bóg jest miłością. Bóg czeka na człowieka. Bóg przygotował niebo. Bóg nie chce być w niebie sam. On chce być, On powiedział, że chce mieć tam synów i córki. To tam będą ludzie, którzy z własnej woli wybrali Jego, którzy z własnej woli chcą być Mu posłuszni, którzy z własnej woli chcą, by On ich prowadził przez życie. Jego imię to Jezus. Tylko On może zbawić. Tylko On może sprawić, że gdy staniesz w wieczności przed tronem wszechmogącego Boga, to nie będziesz się bał, bo Twoje imię będzie zapisane w Księdze Żywota. Z całego serca błogosławię Ciebie na tym miejscu. I jeszcze raz powiadam, On jest na tym miejscu. Jeśli masz problem z chorobą, może lekarze nie mają nadziei, może Ty nie masz dla siebie nadziei, bo leczysz się, leczysz i nic z tego leczenia nie wychodzi. Chcę Ci powiedzieć, przyjdź, chcemy się z Tobą modlić. Chcemy się z Tobą modlić, chcemy widzieć, jak wszechmogący Bóg Ciebie uzdrawia. Przyjdź. A dla tych, którzy gdzieś może w domu, może na balkonie słuchacie mnie, to chcę wam powiedzieć, chwilę, króciutko się pomodlę. Chciałbym, żebyś przeżył to, co ja przeżyłem. Spotkanie z wszechmogącym Bogiem. Chciałbym, żebyś mógł powiedzieć, że Bóg jest moim Ojcem, że Jezus mnie zbawił, że doświadczam realności wszechmogącego Boga. Musisz otworzyć swoje serce dla Jezusa Chrystusa. I ja poprowadzę cię w tej krótkiej modlitwie. I chciałbym, żebyś powtarzał za mną te słowa. Jeśli nie teraz, zajdziesz do domu, przemyśl to i zwróć się tymi słowami. Drogi Jezu, proszę Ciebie, przebacz mi moje grzechy. Zbaw mnie dzisiaj, wejdź do mojego życia, prowadź mnie każdego dnia. Drogi Jezu, należę do Ciebie. Amen. Niech dobry Bóg was błogosławi.
Święte jest. Ja widzę przebudzenie, gdy modlę się i w Tobie trwam. Kłaniam się, kłaniam się. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. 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 Proszę, oczyść serce me. Chcę zobaczyć to, co niewidzialne jest. Naucz mnie, jak kochać mam, jak kochasz, jak kochasz, Panie. Daj mi czuć, co czujesz Ty. Żyję, by królestwo objawiało się tu na ziemi, póki Ty nie wrócisz. Nie wrócisz, Panie. Proszę, oczyść serce me. Chcę zobaczyć to, co niewidzialne jest. Naucz mnie, jak kochać mam, jak kochasz, jak kochasz, Panie. Daj mi czuć, co czujesz Ty. Żyję, by królestwo objawiało się tu na ziemi, póki Ty nie wrócisz. Nie wrócisz, Panie. Proszę, oczyść serce me. Chcę zobaczyć to, co niewidzialne jest. Naucz mnie, jak kochać mam, jak kochasz, jak kochasz, Panie.